Zawartość dwudziestu czterech butelek o pojemności trzy dziesiątych litra i osiemnastu butelek o pojemności dwudziestu pięciu setnych litra przelano do zbiornika o pojemności trzynastu i pół litra. Zawartość ilu butelek zero przecinek trzy litrowych zmieści się jeszcze w tym zbiorniku? Czyli mamy tak, dwadzieścia, dwadzieścia cztery butelki o pojemności, czyli weźmiemy sobie razy zero przecinek trzy litra. Później mamy osiemnaście butelek razy zero przecinek dwadzieścia pięć setnych litra. Przelano do zbiornika pojemności trzynaście i pół, o, przepraszam, trzynaście i pół, tego nie ma, litra. Zawartość ilu butelek zero przecinek trzy litrowych zmieści się jeszcze w tym zbiorniku? Czyli mamy dwadzieścia cztery razy zero przecinek trzy dodać osiemnaście razy zero przecinek dwadzieścia pięć równa się, czyli obliczymy w ten sposób, ile w sumie otrzymamy litrów tej cieczy przelanej do zbiornika trzynastu i pół litrowego. dwadzieścia cztery, zero przecinek trzy razy dwadzieścia cztery, trzy razy cztery, dwanaście, jeden dalej, zero, jeden, dwa razy trzy, sześć, zero, dodać dwa, siedem, zero, jedno miejsce po przecinku, czyli równa się siedem, o, napiszę pod spodem, siedem przecinek dwa, dodać zero przecinek dwadzieścia pięć razy osiemnaście, pięć razy osiem, czterdzieści, dwa razy szesnaście, dwadzieścia, zero, dwa, pięć, dwa, zero, dodać zero, pięć, cztery, równa się dwa miejsca po przecinku, cztery i pół, cztery i pół równa się siedem dodać cztery, jedenaście, dwa dodać pięć, siedem, czyli jedenaście przecinek siedem. Mhm. Czyli to jest ilość tej cieczy, którą mieliśmy w butelkach, którą przelaliśmy do tego większego zbiornika. I teraz bierzemy trzynaście i pół, czyli ilość tego zbiornika, minus jedenaście przecinek siedem, czyli to, co przelaliśmy, i otrzymamy w ten sposób ilość, ilość tego, pojemność tego zbiornika, która zostanie nam do dolania w, przez te butelki trzydziestolitrowe, trzy dziesiątych litrowych, trzysta mililitrowych, coś takiego.
Dobrze. trzynaście i pół minus jedenaście przecinek siedem. Tu piątka będzie piętnaście, tu będzie dwójka, będzie osiem, dwa minus jeden, jeden, czyli będzie zero, jeden przecinek osiem. Czyli mamy jeden przecinek osiem, jeden i osiem dziesiątych litra wolnej przestrzeni. Czyli w to wlejemy ciecz znajdującą się w butelkach trzydziestolitrowych. A ile tych butelek będzie? Obliczymy oczywiście poprzez dzielenie. zero przecinek trzy. Pisemnie tego nie wykonujemy, przesuwamy przecinki. Mamy osiemnaście, dzielimy na trzy, równa się sześć. sześć butelek.